Siemano, tutaj kubakwiatek2, a to jest komentarz głosowy z rankingowej trójeczki w grze League of Legends. Tutaj my w składzie jesteśmy ja jako Pantheon, Xin Zhao jako Kardota, no i Cichu, który grał Jaxem. Tutaj przeciwny team wydawał nam się dobrze zorganizowany, ponieważ już przegrali ponad 15 rankingowych gier. No i postanowiliśmy im tu zbanować w lobby takie postacie jak Atarok ze względu na pasywę, Kayle, która może bardzo dobrego ulta dać na swojego sojusznika, który też może tam nabroić nam w teamfightie, no i Kazi, który jest jednak OP postacią ze swoim dużym damage'em. Więc woleliśmy uniknąć nieprzyjemności i grania przeciwko nim. Oni nam tradycyjnie zbanowali jak na obecną metę Malphite'a, Amumu, nie wiem dlaczego, przecież Amumu na tej mapie nie jest aż tak dobrą postacią. No i Mastera. Mastera jednak się obawiają, AD. No i postanowili go zbanować. Tutaj już my się zbieramy do Invade'a. Wszyscy z nas już pokupili itemy, Xin dołącza. Nie wiedział do końca, co tam kupić do niego na start. No i tutaj już zbieramy się w krzakach i oczekujemy na przeciwnika. Tutaj zobaczyliśmy, o właśnie widać, Riven wychyliła nam się i właśnie nam się wydało, że ona chce zainwadować. Od razu stun od Jaxa, Dzida i cały burst w Riven i Riven zostaje First Bloodem. Tutaj nie postanowiliśmy ich nie gonić, ponieważ nie było sensu. Zabiliśmy, dostaliśmy kasę za First Blooda. No i się cofamy po uzupełnienie HP, aby jak najmniej expa uciekło nam na linii. Tutaj widzimy, że troszeczkę głupio zrobił Teemo i Tryndamere, ponieważ postanowili się nie cofać, tylko od razu zostać na linii i expić.
Mogli cofnąć się, uzupełnić swoje życie, jednak postanowili zostać na tej linii. Tutaj ja już dołączam do mojego topa. No i właśnie zauważyłem, że jest Teemo. Nie byłem z tego zadowolony, bo jednak Teemo z tego Q sporo harasuje przeciwnika. Ja tutaj starałem się na dystans trzymać, żeby z tego Q nie oberwać. A tam już widzimy agresję na dole ze strony Ciszka, który wpada na tą biedną Riven, zasadza swojego bursta. No i Riven zostaje pokonana przez Jaxa, a Jax pada ostatecznie od Tryndamera, który też na low HP wychodzi stąd. No i tutaj Teemo mi uciekł z linii, właśnie poszedł SS. O, i tutaj widzicie, schował się, ale już pasywa zadziałała, ja już go nie zauważyłem, przechodząc przez te krzaki. No i teraz moja głupota. Starałem się flashnąć i dopaść, ale niestety Trynda też miał flasha, nie zostałem poinformowany, że on nie zużył w tym teamfightie flasha. No i tutaj muszę utracić życie, tutaj starałem się przez krzaki ratować. Dobrze, że miałem jedną tarczę, to mniej dostałem, bo tak to mogłoby być niebezpieczne. Ale wychodzę tutaj 250 HP około. No i tutaj pota już się HP regeneruje, tutaj Cichu i Xin już są na dole, to ja sobie wracam na górę po expicie. Jak widzicie, tutaj spora farma się zrobiła na górze. No i ołtarze są odblokowane. Oczywiście nie chcieliśmy oddać tutaj ołtarza. O, i tutaj Riven. Riven wpada. I teraz od razu zapingowałem Ciszkowi, żeby pomógł. Riven tutaj została sprowokowana do zaatakowania mnie. Teraz grałem na zwłokę, tutaj Jax już z tyłu zachodzi, no i teraz ta biedna Riven już nie miała co robić. Jax już ze stunem na nią wpada. Teraz jeszcze ja dołączyłem, no i cały burst. I mamy 3 do 1 dla nas. No i tutaj mój taki fail, duży fail, bo beknąłem się i nie wiedziałem, że te golemy mi biją, już byłem w sklepie, no i teraz executed. Trochę dziwne z mojej strony zagapienie się. I tutaj Cichu dobrze zburstował Teemo, który musiał już opuścić tą walkę. No i tutaj widzimy, że bot bardzo dobrze sobie radzi. Jednak ja tutaj się decyduję dołączyć do mojego bota i próbujemy tam pewnie coś zainwejtować. Ja nie, jednak, a myślałem, że dżunglę robiłem, ale jednak idę do pozostałej części drużyny. No i pewnie coś tam będziemy próbowali zinwejtować.
Aha, tutaj właśnie poinformowałem swoją drużynę, że mam drugi poziom przez te wszystkie cofki, nie cofki. Straciłem trochę expa. Tutaj mi Xin pomógł pulnąć duże wolfy. I tutaj chyba już trzeci poziom będzie. Nie, jeszcze nie. Więc on jeszcze tutaj mi pomoże wiedźmy pulnąć. I ja tutaj na tych wiedźmach sobie wbijam trzeci poziom, z którym otrzymuję od razu moje E. No i jestem w stanie już zadać dosyć duże obrażenia. Tutaj widzimy, że jest fajna sytuacja, bo jest Riven i Teemo, chociaż ten Teemo to nas nie interesował, tylko ta Riven, bo była w bardzo ciężkiej sytuacji. Dwóch wychodziło na nią z prawej, no i ja od dolnej kampy tych niedźwiedzi. Tutaj Teemo, nie wiem, co on próbował tutaj jeszcze zburstować, chociaż tu duży błąd w jego wykonaniu. Dostał od nas oba stuny. Tam Jax od nas się odłączył, a tutaj Xin dla pewności zignite'ował. No i mamy piątego fraga dla naszej drużyny. Tutaj teraz sobie poekspimy. Teraz w obecnej chwili już mamy 1300 golda przewagi gdzieś na naszą stronę, więc no już mamy sporą przewagę w goldzie globalnym nad drużyną przeciwną. Słowna, że to jest nasz pierwszy mecz rankingowy na trójkach i wyszukało nam od razu przeciwnika już z ligi. Mimo że są oni w brązie 2, ale no przegrali już tych rankedów i zawsze większe doświadczenie już w tych rankedach. Jednak my tu stawiamy im solidny opór i staramy się dobrze fokusować przeciwników, zaczynając od Teemo, następnie wpadając Tryndamera, aby zużył swojego ulta jak najwcześniej, no i dokończając Riven, no i tutaj dobijając ostatecznie Tryndamera. Tutaj sobie idę na dolną kampę wiedźm. Piąty poziom mam. Tutaj Xin pasywnie z tyłu. Cichu się cofa po przedmioty. W obecnej chwili już miałem praktycznie większość przedmiotów potrzebną mi na złożenie Tiamata. Natomiast Cichu już miał Tiamata, on miał 4-1 w swój wynik, więc no naprawdę był goldem dużo do przodu. No i tutaj widzimy, dostaliśmy pinga szybko, bo próbowali nam przejąć ołtarz, ale tutaj od razu dobre stuny, dobre wszystkie skille. No i teraz tutaj Trynda, nie wiem, co on tu mini, Dzida, tutaj Xin, ja jeszcze wskakuję, no i double kill dla naszego zespołu.
No i tutaj widzimy, że dokończam golemy. Ja tutaj chyba postanowiłem... Nie, nie, nie. Czekamy na Teemo. Chociaż to bardzo... O, tutaj widzę, że próbowałem ultować, jednak to było moim zdaniem głupie. Bo... O, i tutaj błąd. Myślałem, że to Q jego nie zdążę puścić niego, jednak tutaj Xin szybko zareagował i go dobił. No i w tej chwili mamy 3 do 8 dla naszej drużyny, gdzie ja mam na razie wynik 2-2-5. Ja już tutaj mam Tiamata oraz wampiryczny kostur, do tego buty, zwykłe jedynki. Jak widzimy, Cichu już ma Tiamat oraz Tabi Ninja, więc on tam już mógł bardziej ofensywnie grać na mnie. Jednakże na razie byliśmy zadowoleni z poczynań. No i postanowiliśmy porobić sobie w dżungli i czekać na okazję, żeby oni zainicjowali atak i wtedy powoli, spokojnie wszystkich pofokusować, tak jak mieliśmy to na celu, zacząć od Teemo. No i kończyć. O, i teraz widzicie, nawiązał się taki malutki teamfight. Tutaj widzicie, Teemo chciał od góry do nas wpaść, ale jednak zrezygnował, zobaczył, że nie ma szans. Tutaj przejść, my już tu jesteśmy po siódmych poziomach, Teemo ma jeszcze piąty, nie, szósty, przepraszam, szósty poziom. U nich tam najlepiej Trynda, bo ósmy poziom. Chociaż Trynda to zawsze ma wysoki poziom. No i tutaj teraz darmowa farma. Tu już widzicie, grzyby są od Teemo. No i tutaj teraz nawiązanie teamfightu. Teamfightu tutaj nie ma Teemo w teamfighcie, no i tam Trynda ucieka. Przepraszam. Tutaj do góry ucieka Teemo, tutaj od Xina E zeslowany, ja na niego wskakuję z W. No i mamy fraga na naszą korzyść. Tutaj postanowiliśmy lekko przepchnąć tą linię, bo Trynda się cofa, a mamy tutaj fajną okazję, jest nas trzech i mamy okazję po prostu spuszować nam topa. Tutaj Riven wpada i tu mój błąd, wskakuje i Riven nas ultuje. I nie miałem jeszcze W, nie mogłem na nią skoczyć, no i musiałem oddać fraga na jej cześć, ale od razu została zabita, bez żadnych szans. Więc 1 za 1, jak najbardziej korzystnie dla nas. Teemo Goni. Chyba więcej życia stracił goniąc od naszych minionów niż zyskał atakując naszych sojuszników. Tutaj ja sobie schodzę na dół. Najprawdopodobniej na kampę Wolf, ten wiedźm. Właśnie wiedźmy robię. Ja już tutaj z hydrą, Cichu też hydra, ja mam jeszcze Giant Belta i buty cały czas, jeszcze nie Tabi Ninja to zwykłe. No i tutaj Teemo, chyba nie zauważyłem go, tam się kampi w tych krzakach. I tutaj chyba, o właśnie, teraz zauważyłem, że jest Teemo i tutaj poinformowałem swój zespół. No i tutaj taki pomysł miałem, że wskoczę tam z ulta. No i właśnie wskoczyłem, udało się sfokusować Riven. Skoczyła jej się tarcza, Ignite, jednak przeżyła. No i tutaj Teemo musiał zużyć flesza, nie oddawając. No i tutaj dobra bardzo sytuacja dla nas na przejęcie ołtarza. Ja nie wiem, czy Trynda będzie próbował wpadać w ten ołtarz, czy nie. Jest na dwóch, nie fokusujemy Tryndamera. I Tryndamere zapuścił swojego ulta, ja tu wchodząc do krzaków patrzę, że zobaczyłem, że skończył mu się ten ult, no i odpalając w niego Q, zyskałem najpierw killa, a potem dobijając Teemo uzyskałem double kill. Więc 2-0 dla nas. Tutaj sobie darmową farmę zyskałem. No i tutaj Xin nasz w takich opałach, bo Riven, o tutaj fajnie próbował, jednak mógł w moją stronę pobiec. No i ja tutaj z Q dobijam. Jednak wymiana 1 za 1 mogło być 1 za 0. Tutaj biorę plusa. Szczęście całe, że nie przeszłem przez te krzaki, bo tam już dwa grzyby od Teemo. No i tutaj sobie biorę znowu dolną kampę wiedźm. Tutaj ping ze strony Jaxa, że jego są duże wolfy. Chyba. Jednak on chyba zrezygnował. Nie, jednak wybrał się na te duże wolfy. Ja tu się cofam. Bodajże, że teraz będę robił albo Sunfire Cape'a, albo... Nie, przepraszam, robię tutaj lodowy młot, bo kupiłem sobie już kamyk na Helta oraz Kill Off, więc z tego będzie lodowy młot. Ja tu sobie chyba golemy robię, chociaż nie, golemów nie ma. Tutaj postanowiliśmy wpaść, jakoś próbować burstować wszystkich tutaj. O, dobre, cichu, fokus od razu. I tutaj niestety, ale dwa grzyby, które były i nie wiedzieliśmy o nich i Trynda ucieka na bardzo niskim poziomie HP. Jednakże tutaj dostałem pingę od Ciszka, że tam jest szansa zabić tego Tryndę, no i jedna z najładniejszych akcji w tej mapie. Dobry ult. No i tutaj bodajże tak. Tu mieliśmy pomysł, że to jest dobra sytuacja na zrobienie Wilemawa. Jednakże jak widzicie, tu był ten minion i on zrobił jako ward. On zrobił tutaj za warda i po prostu teraz Riven i Teemo zobaczyli, że my robimy. I tutaj była bardzo zła sytuacja, bo my mieliśmy bardzo niski poziom życia, a tu Riven i Teemo wchodzili na bardzo dużym poziomie życia, a tu widzieliście ulta od Xina. Piękny ult, wybijając Riven. No i niestety Wilemaw dla nas, jednak straciliśmy i jednego fraga. Jednak chyba bardziej opłacało się zyskać moc, jaką daje Wilemaw dla mnie i dla Xina, tracąc za to jedynie jednego killa. No i poza tym globalna kasa, która już na ten moment, na 15 minutę wynosi ponad 4000 golda. No i tutaj uzupełniamy HP, swoje przedmioty. No i tutaj już widzicie, że mam lodowy młot, buty, jednak nie zdecydowałem się na Tabi Ninja, tylko na buty prędkości. I kupiłem, ja znaczy miałem jeszcze hydrę, więc tutaj coś się rozwija, tutaj Xin ze mną idzie dla bezpieczeństwa na dolną. O, właśnie zauważyliśmy chyba Xina, tego Tryndamera. No i tutaj chyba Jax, tak, Jax tutaj chciał zainwejtować, ale chyba więcej straciliśmy niż zyskaliśmy przez te grzyby Teemo i postanowiliśmy się wycofać. Więc jest 16 minuta, jest 7 do 17. 4000 przewagi w złocie około. Tutaj taki już mieliśmy pomysł, żeby jak najszybciej próbować to kończyć, bo Teemo tutaj, jak widzicie, już ma udrękę Lindiego i nie wiem, co on tutaj dalej chciał budować, ale moim zdaniem, jeśli zbudowałby na ten ząb Nashora, to mógłby nas nieźle bić, jeśli nie udałoby nam się go fokusować. I tutaj przejmujemy altar, który należał do drużyny niebieskiej. W tej chwili jest po 1-1 w altarach. Tam Teemo w krzakach grzyby sobie sadzi. No i tutaj widzicie, że Teemo zapingował do swojej drużyny o pomoc. Przepraszam. Jednakże, o i tutaj nam grzyba. No i teraz tutaj podejrzewam, że nawiąże się dobry teamfight. Tutaj Xin nas poinformował, że duża szansa jest na wygranie. Tutaj ja w krzakach byłem. No i teraz Teemo, przepraszam, natychmiast dostaje damage. Tutaj Trynda niestety ubił mnie, ale tutaj ładna akcja ze strony Xina. No i jest 3 za 1. Tutaj wszyscy się cofają, a Jax postanowił spuszować tureta na bocie. Szybki push. Teemo już z Riven schodzą na bota. Ja już się zrespawniłem. Tutaj Xin sobie robi wiedźmę. Ja mu zabieram. Tutaj sobie robię golemy. Bez największych problemów. No i tutaj z Xinem już idziemy przejściem. O, tutaj widzimy, że Teemo chciał chyba wpaść. I tam Jax agresywnie już ze strony bota idzie. Tutaj nie wiem, stoimy. Teemo czeka. Riven dopiero schodzi. No i tutaj Jax postanowił wpaść. Tutaj Xin zaliczył killa. No i tutaj bez największych problemów też. Dobry fokus. No i tutaj Riven, duży błąd z jej strony. Ja tutaj specjalnie flashowałem, żeby dobić. No i bez większych problemów też kolejny frag dla nas. Tutaj bodajże jeszcze teraz przepchniemy tylko to i też postanowimy się wybrać na Wilmawa.
Tutaj postanowiliśmy nie próbować, bo jednak tu jest turet i każda wymiana pod turetem może się źle skończyć. Tutaj Jax fartownie ominął grzyba, no i tutaj zabezpieczam Jaxa, strasząc przeciwników doskokiem. Jax tutaj spokojnie przejmuje ołtarz, no i wybieramy się w tej chwili na Willemała. Tam już Xin do nas idzie. Teraz bot jest bardzo przepchnięty przez nas i drużyna przeciwna musi to odpuszować. No i postanowili oddać surrendera, wiedząc, że dalsza gra nie ma sensu. Więc to jest nasze pierwsze zwycięstwo w rankingowo w trójkach. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał.